Taka bardzo gorzka konstatacja, choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą, my byśmy uwierzyli. Na pewno, bo przecież to byłoby coś cudownego. Ktoś z tamtego świata przychodzi i informuje nas, że, że będzie źle i ostrzeże nas. No pewnie tak. Ale generalnie co takiego musi się wydarzyć, żeby, żebym się nawrócił, żebym zmienił swój sposób postępowania, żebym nie tylko zauważył, że coś w moim życiu jest nie tak, ale więcej postanowił to życie zmienić, zmienić jego kierunek. Nie tylko tak trochę poprawić, ale generalnie nawrócić się, czyli obrać nowy kierunek mojego życia, bardziej Boży, bardziej no, właściwy, pożądany przez Boga. Co utrudnia nawrócenie? O tym jest trochę w dzisiejszej liturgii słowa. Pierwsze, co bardzo utrudnia nawrócenie, to jest to, że obecne moje życie jest wygodne, komfortowe i przyjemne. Jeżeli moje życie, jestem zadowolony z mojego dotychczasowego sposobu życia, jeżeli tak jak ci, o których pisze prorok Amos, e, dzień w dzień e, jest mi przyjemnie, jestem jakiś taki beztroski, może nawet dufny, jeżeli jest mi wygodnie, jeżeli dzień w dzień ucztuję w takim znaczeniu, jest mi dobrze i nie narzekam na, na brak czegoś, to w imię czego miałem z tego zrezygnować? Przecież jest mi dobrze. A dlaczego miałem coś zmieniać? Może być mi wtedy gorzej, skoro jest mi dobrze, no to, to trudno jest to zmienić. Drugim takim czynnikiem, który bardzo utrudnia nawrócenie, to jest przyzwyczajenie. No, że to tak jest. No tak już no zawsze było, że taki, taki mój sposób, czy, czy wręcz styl życia, polegający na tym, że e, e, takie wybory podejmuję, tak traktuję innych ludzi, tak odnoszę się do samego siebie, e, także tak e, traktuję Pana Boga w taki sposób. No tak zawsze moja modlitwa wyglądała, no więc dlaczego miałaby wyglądać jakoś inaczej? Przecież zawsze, od kiedy sięgam pamięcią, tak było. No na dobrą sprawę to zawsze, jeżeli się przyjrzymy trochę wcześniej, to, to, to nie od zawsze, ale pewnie od jakiegoś punktu. Jednak to przyzwyczajenie się do pewnego status quo bardzo utrudnia nawrócenie i zmianę.
No jest jeszcze trzecia, trzeci taki czynnik, o, o którym jest w dzisiejszej Ewangelii i, i u proroka Amosa, to jest to, że, że nie tylko ja tak żyję, że moje otoczenie żyje podobnie, więc dlaczego miałbym się wyróżniać? Dlaczego miałbym robić coś innego niż ludzie robią? Przecież nie tylko ja ucztuję, przecież to nie jest moja uczta w samotności, ale są moi goście. No i, i co? I, i mam nagle stwierdzić, że y, zróbmy, żyj, żyjmy inaczej? No to, no to co? Ale mi jest dobrze też z nimi. Inni ludzie też tak żyją. I w ten oto sposób właśnie poprzez y, taki komfort, wygodę, poprzez przyzwyczajenie się do tego i, y, i takie poczucie, że generalnie wszyscy w podobny sposób świat postrzegają i, i mają podobny styl życia, bardzo trudno jest mi go zmienić. I w tym momencie rzeczywiście, co takiego musi się zadziać, żeby, żeby mnie poruszyć, żeby mnie nawrócić. Rzeczywiście musi to być aż umarły ktoś z tamtego świata. Co ciekawe, Jezus, krocząc przez trzy lata, nie wskrzeszał umarłych po to, żeby opowiadali o tym, co się dzieje po śmierci. Ale Jezus, szczególnie tym, tych zatwardziałych, tych, których, tych, których sam nazywa zatwardziałymi obłudnikami, tych, którym faryzeuszy uczonych w piśmie, którzy właśnie prowadzili takie życie niezgodne z prawem Bożym, niezgodne z tym, do czego się przyznają, czego nauczają, wobec nich stosował taką trochę, powiedzieliśmy, technikę odzwierciedlenia, czyli pokazywał im, jacy oni są, ale nie wprost, tylko zawsze w jakiejś przypowieści. Na przykład w tej przypowieści. Popatrzcie, jesteście jak ten bogacz, który nie zwraca uwagi na, na biednego. E, popatrzcie, jesteście jak ci słudzy, którzy e, pod nieobecność swojego pana zabijają e, innych, aby posiąść dziedzictwo. No czasami wprost mówił o, o nich groły pobielane, czyli jakoś ich upokarzał. I, i, i rzeczywiście chyba tym, co najłatwiej człowieka nawraca, to jest upokorzenie. Tylko to bardzo boli. Nie tylko pokazanie prawdy, ale pokazanie, pokazaniem prawdy dla mnie samego, ale także ogłoszenie tej prawdy wobec innych ludzi. Że patrzcie, on taki jest.
E, oczywiście można temu zaprzeczać i, i nadal twierdzić, że nic się nie stało i, i, i trzymać się tego, co jest dotychczas, ale takie upokorzenie e, naprawdę może mnie nawrócić. E, czy zatem ja, czytając dzisiejszą Ewangelię, spotykając się w tym słowie, e, także musiałbym być aż upokorzony, aby stać się bardziej wrażliwym, bardziej wrażliwym na innych, bardziej wrażliwym na Boga, na to, co się dzieje dookoła mnie? Czy naprawdę aż potrzebuję upokorzenia, aby moje serce stało się bardziej czułe, bardziej wrażliwe i, i wyrozumiałe? Zatem może nie czekajmy, aż Bóg nas upokorzy, aż inni ludzie nas upokorzą, ale sami starajmy się małymi krokami, z dużą cierpliwością i też wyrozumiałością względem nas samych, odwracać się od tego, co, co złe, co może jest, do czego się już może przyzwyczailiśmy, że to tak jest, a ku wrażliwości, ku jeszcze większej miłości, którą Jezus głosi.